Witaj, Peter. Zagramy w pewną grę. Jako złodziej pozostajesz nieuchwytny, ale tym razem okradłeś niewłaściwą osobę. Pora na twój test. Czas, żebyś zapłacił za swoje winy. Będąc złodziejem, musisz mieć niezły refleks. Sprawdźmy to zatem. Po swojej prawej stronie masz różne guziki, które musisz klikać w odpowiedniej kolejności. Za to po lewej nad tobą znajduje się butelka z kwasem, która będzie kapać i kapać, aż w końcu spadnie ci na głowę. Sprawdźmy, czy w tej sytuacji zagrożenia nadal masz tak szybkie ręce. Przeżyj lub zgiń. Wybór należy do ciebie. Udało ci się przejść pierwszy etap. Brawo, ale nie czas na pochwałę. Drugi test stoi tuż przed tobą.